Dzień dobry, ja nazywam się Konrad Hillebrand,
Ja nazywam się Tomek Kutera. Dzień dobry.
a to jest gra o sprzątaniu liści pod tytułem
Dustforce! I wcale nie jest to tylko sprzątanie liści, bo jest też sprzątanie kurzu i brudu i wielu śmiesznych rzeczy. Więc jesteśmy teraz w hubie, ponieważ w grze nie ma ekranu tytułowego jako takiego, tylko jest hub, czyli miejsce, gdzie można przychodzić do leveli w jednym z czterech dostępnych światów, czyli w lesie, tak jak tutaj, w zamku, który zaraz pokażemy, w mieście, które zaraz pokażemy i jeszcze gdzieś, gdzie nie doszliśmy, jest to coś chyba w stylu laboratorium szalonego naukowca, czy, czy coś takiego. Więc niektóre levele są pozamykane, o nich powiemy za chwilę, a niektóre są zupełnie otwarte, tak jak na przykład ten, który już przeszliśmy miliard razy i pokażemy go jeszcze raz, żebyście zobaczyli, o co tu chodzi. Wybieramy postać, są cztery, niczym się nie różnią oprócz wyglądu, więc wybieramy najładniejszą i jedziemy. I mamy do czynienia w zasadzie z sympatyczną, kolorową platformówką, która wymaga dużej zręczności i także prędkości przechodzenia. O.
Wym- nie, prędkość to jedno, a dwa też gra ocenia naszą finezję. Finezję wyrażoną w tym, jak dobrze uda nam się wysprzątać dany poziom, czyli wysprzątać w tym wypadku akurat liście. Tomek ominął biednego szopa, który jest w liściach nad kolcami, ale wybaczymy mu to, bo nie chciał wpaść w kolce. I cóż, jeżeli wysprzątamy szybko i dostatecznie dużo liści, to dostajemy więcej punktów i lokujemy się na wyższym poziomie w rankingach, które zliczają wszystkich graczy z całego świata, więc takie poczucie rywalizacji i chęć udowodnienia reszcie, że a dobra, uda mi się awansować o kolejne dwieście miejsc jest jak najbardziej wyraźne i bardzo motywuje do gry.
Ta gra pod względem rozgrywki trochę kojarzy nam się z Soniciem, a to dlatego, że podobnie jak w Sonicu tutaj też liczy się płynność grania i znajomość poziomu, płynność przejścia! No i właśnie, niektóre momenty są dosyć trudne, gra wcale nie jest łatwa, jak widzicie, niektóre jakby skoki, które trzeba wykonać, są po prostu wielgachne. A to dlatego, że tutaj o, można łączyć ze sobą skoki w rozmaite kombosy. Gdzie ja jestem? Mój Boże, nigdy tutaj nie byłem, po prostu odkryłem jakiś koniec świata. No ale dobra, udało się. Przechodzę ten etap parę razy, a pierwszy raz widziałem ten fragment. Dziwne, dziwne.
No, ta, y, przejście tam górą zajmuje więcej czasu, ale... O, no wysprzątaj mi się, wysprzątaj mi się do końca. Okej, udało się.
Okej, użyłem za wcześnie swojego combo, bo tak wysprzątałbym misia jednym przyciskiem. No dobrze, więc ja przeszedłem teraz ten etap w jedną minutę i trzydzieści cztery sekundy. Mój najlepszy wynik to jedna minuta piętnaście sekund. Możecie go zobaczyć tutaj. Jestem osiemset sześćdziesiąty dziewiąty na tysiąc osiemset dwudziestu sześciu graczy. Ale jak widzicie, ktoś przeszedł w czterdzieści siedem sekund ten level i chcielibyśmy zobaczyć, jak to się stało, więc co trzeba zrobić? Wystarczy kliknąć i obejrzeć powtórkę, bo w grze jest dostęp od razu z poziomu gry do wszystkich powtórek, wszystkich przejść. Jak widzicie, ten gracz jest dużo lepszy ode mnie. Ja gram dopiero od paru godzin w Dustforce i dopiero się uczę. On zupełnie korzysta z innych technik. On korzysta z dasha bardzo dużo, dzięki czemu tak się ślizga po całej mapie i faktycznie idzie mu to dużo szybciej.
I właśnie to jest najfajniejsze w Dustforce, że można bardzo łatwo sprawdzić wyniki innych i przy okazji uczyć się, a, czyli to trzeba zrobić, żeby być szybszym. I po zobaczeniu tego filmiku od razu próbujesz sprawdzić te metody i czy ci się uda, czy rzeczywiście osiągnie się tak szybki wynik.
Tak, jeśli można na coś narzekać, to trochę na początkowe sterowanie. Można je zmienić oczywiście bez problemu, ale początkowy rozkład klawiszy nie jest zbyt sensowny, bo to jest Z, X, C i Control, przy czym skacze się Z. No, ja wolałbym skakać spacją, jestem przyzwyczajony do skakania spacją we wszystkich grach.
Tak, Dustforce to zdecydowanie gra, którą moim zdaniem lepiej sterować padem. Wiadomo, że nie zawsze chce się podłączyć pada, konfigurować go, kiedy odpala się grę na pececie. Ale Dustforce no to cztery klawisze kierunkowe plus aż cztery klawisze akcji odpowiadające za różne machnięcie miotłami i skoki, więc to nie jest najwygodniejsze ich rozpisanie, więc warto zajrzeć w opcje i klawisze mm, przypisać do swojego własnego widzimisię. Na przykład tak jak tutaj, więc może Tomek wreszcie... O, nawet można obrażać ludzi. O, to ciekawe. Zawsze chciałem obrażać ludzi. I co, ustawiłeś sobie spację na skok, czy nie ustawiłeś?
Nie, na razie nie będę zmieniał, bo się zupełnie pogubię, już się przyzwyczaiłem do tego sterowania, więc zostawmy takie. Ale można zmienić oczywiście. A obrażać ludzi pewnie można w trybie multiplayer, który jest także w grze, jest to tryb sieciowy, którego jeszcze nie sprawdzaliśmy, dajmy mu trochę czasu. Jest także edytor poziomów, więc będzie można robić własne, na razie nie można, no bo jeszcze nie jest dostępny, ale będzie niedługo. Więc zobaczymy teraz drugi świat w grze, weźmiemy też inną postać i jesteśmy, proszę bardzo, w wielkim zamku prosto z Castlevanii. Tak mi się wydaje.
Tak, i zamiast liści jest kurz. I to jest główna różnica, ale tak czy jak trzeba biec przed siebie i płynnie sprzątać wszystko, co się zobaczy. I tak sobie myślę, że sprzątanie nie jest najbardziej rozrywkową czynnością na świecie, ale gdyby dodać do niego parkour, to być może otrzymalibyśmy coś równie rozrywkowego co Dustforce.
Tak, tak, taki Assassin's Creed plus sprzątanie, no to by byłoby coś. Gra, jak widzicie, ma dosyć minimalistyczną grafikę, ale nam się właśnie dzięki temu bardzo podoba. Jesteśmy zdecydowanie na tak, jeśli chodzi o oprawę graficzną, minimalizm to coś, co lubimy w tego typu grach. Bo poza tym jest ładna.
Powiedziałbym wręcz, że jest śliczne i tutaj ten cały kurz też pokazuje, w które miejsca należy biec i gdzie, bo, gdzie są ścieżki, które zapewnią nam jak najszybsze przejście etapu. To musimy po prostu po nich przejść, żeby zebrać cały kurz i pozwalają się zorientować, gdzie trzeba biec i gdzie trzeba być jak najbardziej płynnym.
Owszem, no i to są takie kluczowe momenty, tak? Dzięki temu etap yy, jest fajnie rozłożony. O, patrz, sprzątam na odległość, widziałeś? Taki jest ten. O! Combo, gargulce wysprzątane, jedziemy dalej.
Więc jestem taką teraz francuską pokojóweczką. Jestem taki, mm, wysprzątam cię, okropny kurzu! Mm. No nie.
Niestety kolory wszystkich bohaterów nie, nie pokrywają się z kolorami Wojowniczych Żółwi Ninja, ale cóż, no, jest, jestem ciekaw trybu multiplayer, bo tam jeszcze są cztery zupełnie nowe postacie, więc jest łącznie ośmiu bohaterów, ale tutaj Tomek biegnie po moście z kurzu, który zawala się pod jego stopami. Tak jest ciężki.
Tak, jest coś bohaterów naprawdę? Zupełnie jakichś innych, jeszcze jakieś inne pokojóweczki.
Nie, są właśnie taki, taki zły oddział ludzi, którzy chyba wszystko brudzą i kurzą.
Jej, czyli można też brudzić w tej grze?
Nie wiem, nie sprawdzałem jeszcze trybu multi, obawiam się, że chyba tryb multi polega na jak najszybszym sprzątaniu wszystkiego i Tomek w finałowym combo wysprzątał gargulca i dwóch rycerzy. Brawo.
No, więc to jest właśnie Dustforce. Grę polecamy. To nie było moje, moje najlepsze przejście tego levelu. Było najszybsze, ale finezja, jak widzicie, jest na B i w związku z tym nie jest to mój najlepszy wynik. Więc my Dustforce polecamy z całego serca, bo bardzo nam się podoba i wydaje się być jedną z najlepszych tego typu gier w tym roku. Tymczasem spróbujemy udać się do trzeciego świata, żeby wam pokazać miasto, ile mi się uda tam skoczyć. Tędy się idzie?
Nie, chyba nie tamtędy, ale Dustforce kosztuje na Steamie coś koło sześciu euro. Być może kiedyś pojawi się także na innych platformach, więc mam nadzieję, że będzie to szybciej niż prędzej, bo gra jest bardzo fajna i wręcz, wręcz tak, szybciej niż prędzej i nie, tam to masz.
Prędzej.
Czytelnicy tego nie zobaczyli, bo pokazałem palcem, a ekran nie rejestruje ruchów moich palców, więc zielony ludek i idziemy, sprzątamy. I tutaj już są jakieś takie inne śmieci, trochę bardziej brudne, bo to jest miasto. A jak wiemy, miasto to brud i dopiero postmodernizm uwolnił ludzi od brudu.
Takiej teorii jeszcze nie słyszałem, ale Konrad.
Nie słyszałeś o postmodernistycznej ucie- ucieczce od brudu ulicy? Te, wtedy dzięki temu pojawiły się trawniki.
Aha. A, no coś takiego słyszałem, tak, ale ja się nie znam na brudzie, wiesz? Nie.
Ja uwielbiam brud. Brud jest taki uuu. Okej, to jest ten moment, który Tomek próbował kiedyś przejść i udało mu się tylko raz. Wow, i teraz udało mu się za pierwszym razem, jestem z niego taki dumny.
Ha, po prostu Konrad kupił tę grę i powiedział, chodź, będziemy nagrywać. Ja powiedziałem, okej, to chodź, nagramy, bo ja też chciałem w nią zagrać, ale jeszcze nie, nie kupiłem i za chwilę pewnie ją przejdę całą na komputerze Konrada.
No ale ja będę miał lepsze ciosy. I finałowe kombo i serduszko ze sprzątanych, nie wiem, gołębi czy nie, tam nic nie było chyba. Więc cóż, my wam Dustforce polecamy z całego serca i wracamy sprzątać. Konrad Hildebrand.
Tomek Kutera na razie. Ale zobacz, jestem dwieście trzydziesty.
Ale zobacz, że tylko trzysta pięćdziesiąt sześć osób dotarło do tego poziomu póki co. Na pie- pierwszy poziom już rozegrałem.